Szanuję Donalda Tuska, bo ostatnie trzydziestolecie nie wydało wielu polityków tej klasy. Jego pozycja międzynarodowa doprasza się tego, by pracując za granicą swoimi kontaktami nadal służył Rzeczpospolitej. Wysłuchawszy jednak dzisiejszego oświadczenia w sprawie wyborów, mam wrażenie, że z daleka widzi nieostro. Stosuje narzędzia ze świata, którego już nie ma, do Polski, którą zdemolował nam koronawirus, a korzystając z zamieszania próbuje teraz bezczelnie ukraść Jarosław Kaczyński. Tusk zakłada słuchaczom etycznego Nelsona. Kto zdecyduje się wziąć udział w wyborach w maju, jeśli by jednak to szaleństwo miało mieć miejsce, jest nieprzyzwoity. Jeśli zdaniem Tuska czymś nieprzyzwoitym jest deklaracja, że w konfrontacji z oszustem, łamiącym wszystkie zasady, stanie się do nierównej walki o uratowanie kogoś, kogo bardzo się kocha, Polski, z rąk ustrojowych bandytów, to znaczy, że jeden z nas bardziej pojemnie definiuje przyzwoitość. Wielokrotnie powtarzałem i będę powtarzał. Jeśli oszuści postawią na swoim i 7 maja okaże się, że doprowadzą do majowych wyborów, wtedy rzeczywiście staniemy przed dramatycznymi dylematami. Czy warto ryzykować życie? I czy z tego ryzyka może rzeczywiście wyjść pogonienie oszustów i odzyskanie z ich rąk Polski, w której, żeby wybrać prezydenta, nie będzie trzeba narażać życia? To wtedy, za tydzień, będziemy je rozstrzygać. Nie rozumiem tych, którzy robią to dzisiaj, bo dzisiaj naszym głównym celem nie jest opowieść o swoich własnych cnotach i defetystyczne deklaracje, a doprowadzenie wszystkimi możliwymi metodami do tego, by te wybory w maju się nie odbyły. Trzeba to robić przez mobilizację do walki, działania obywatelskie, prawne, sam podjąłem ich szereg, proces cywilny, skarga do Sądu Najwyższego, obywatelska akcja uwolnić wybory i polityczne negocjacje. Być w ofensywie, a nie w defensywie, na którą liczy przeciwnik, który ani przez chwilę nie przejmie się siłą mandatu wybranego w takiej farsie prezydenta, który będzie śmiał nam się w twarz, gdy okaże się, że gamonie z PiSu nie nadążyli z fałszowaniem i kandydatowi opozycji zabrakło do drugiej tury 2%. Powtarzałem i powtórzę raz jeszcze. Nikogo nie będę nakłaniał do tego, by głosował w skłamanych, niebezpiecznych wyborach. Sam jednak dopuszczam, że za ten tydzień, jeśli spełni się najczarniejszy scenariusz, podejmę decyzję inną niż Tusk. Bo po pierwsze, nawet jeśli miałoby to kosztować mnie zdrowie, nie zamierzam tym złodziejom odpuszczać. A po drugie, bo uważam, że jeśli wybory majowe miałyby się odbyć, wybrany w nich prezydent miałby jedno zadanie. Doprowadzić do zmiany kodeksu, po czym złożyć urząd i wygrać raz jeszcze w uczciwym wyścigu. Inaczej, ktokolwiek by to był, dla Polaków prezydentem nie będzie. Przez to szambo trzeba przejść, brudząc się w nim, jeśli trzeba, jeśli chce się wyciągnąć korek, który jest po drugiej stronie. Nawoływanie dziś do bojkotu to woda na młyn Kaczyńskiego, a wiara w to, że ugiąłby się pod presją takiego bojkotu, to święta naiwność. Bojkot mógłby zadziałać, gdyby nie poszli na wybory wszyscy. A przecież pójdą na nie wyborcy co najmniej jednego kandydata. Poza tym Donald Tusk nie rzuca przecież swoich słów w próżni, a w sytuacji, w której niebojkotowanie zapowiedział już Władysław Kosiniak-Kamysz i Robert Biedroń, a więc do opisanej przezeń sytuacji i tak nie dojdzie.
To nie moja sprawa, ale domyślam się, że ten tydzień za wcześnie będzie też drogo kosztował Platformę. Nastąpi jeszcze głębsza demobilizacja elektoratu Małgorzaty Kidawy-Błońskiej, która chwilę po Tusku zadeklarowała, że nie weźmie w nich udziału w maju. Co uzyskuje w ten sposób Kaczyński? Wybory w sierpniu czy we wrześniu de facto bez kandydatki PO. Czy będę z tego powodu płakał? Chyba nie. Chcę tylko pokazać, że jeden ze scenariuszy, który może być następstwem wystosowanego dziś apelu Tuska, a nikt nie wykluczy, że jest on jednym z możliwych, pokazuje, jak silny jest w części polskiej opozycji wobec PiS swoisty gen samozagłady. Konfrontowanie się z PiS w taki sposób, że nie osłabia się, a wzmacnia przeciwnika. To oczywiste, że ta władza jest jak komuniści, którzy w 89 też nie chcieli cofnąć się przed niczym. Wygraliśmy, bo pokazaliśmy im, że my też się nie cofniemy. Przyzwoitość ma dziś różne oblicza, panie Donaldzie. I powtórzę, gra może być od początku do końca skłamana. Nie jest jednak nieprzyzwoitym ten, kto chce bić się z oszustem o kogoś, kogo kocha. Swoim oddziałom zatrąbił pan do odwrotu o cały tydzień za wcześnie. Ja powiem swoim, uwierzcie, że jest nas więcej, dużo więcej. Gdy tylko zechcemy, przykryjemy PiS i jego oszustów czapkami. Odzyskamy Polskę. Odbudujemy ją lepszą.